Obliczenie momentu wewnętrznego od obciążenia zewnętrznego za pomocą linii wpływu. Mamy belkę o długości dziesięć metrów. Przekrój alfa jest w odległości cztery metry od początku i sześć metrów od końca. Najpierw narysujemy wykres linii wpływu M alfa. Linię wpływu rysuje się w ten sposób, że na początku belki odznaczamy długość cztery metry, czyli od początku do przekroju alfa zaznaczamy cztery, mniej więcej, żeby to było tyle samo. Można sobie wziąć cyrkiel i tą wartość cztery łączymy z końcem belki, czyli coś takiego. Na końcu belki odkładamy wartość sześć, czyli od alfy do końca, wartość sześć i też można sobie cyrkiel wziąć mniej więcej, szóstka jest tu i łączymy od początku do tej wartości sześć. Tu mamy alfę i zaznaczamy od początku do alfy i tutaj od alfy do końca po tej naszej linii. Narysowaliśmy linię wpływu momentu M alfa. Chcemy obliczyć wysokość naszego trójkąta. Obliczymy ją z podobieństwa trójkątów, czyli wysokość cztery przez dziesięć jest tyle co y przez sześć. Czyli cztery przez dziesięć równa się y przez długość sześć. Z tego wynika, że y równa się cztery przez dziesięć razy sześć równa się dwa przecinek cztery metra. Wartość jest w metrach. Teraz, żeby obliczyć maksymalną wartość momentu M alfa od obciążenia siłami, musimy sobie obliczyć warianty i wybrać ten, który nas interesuje, czyli który będzie powodował największą wartość momentu. Czyli ustawiamy nasze siły tak, żeby uzyskać maksymalną wartość tego momentu. Czyli pierwszy założymy sobie, że tu jest siła dwa P, Metr w tą stronę jest P, metr w tą stronę jest trzy P, kolejny metr jest cztery P. Korzystamy z równania, gdzie W P są to siły po stronie prawej, W L siły po stronie lewej, P alfa jest to siła dokładnie w punkcie alfa, X alfa prim przez X alfa jest to stosunek długości X alfa do X alfa prim do X alfa. Czyli policzymy sobie tak. W P, czyli to, co jest po prawej stronie, jest trzy P plus cztery P równa się siedem P. W L po lewej stronie jest P. P alfa jest to siła dokładnie w punkcie alfa, czyli dwa P. I sprawdzamy warunek. Czyli prawa W P jest siedem P, po lewej jest P plus wartość P alfa, czyli dwa P, ma być mniejsze lub równe x alfa prim, czyli sześć przez x alfa, czyli cztery. I to ma być mniejsze lub równe od W prawe, czyli siedem P plus P alfa, czyli dwa P przez siły po lewej stronie, czyli P. I wychodzi nam z pierwszego warunku, że tutaj mamy siedem przez trzy, czyli dwa trzydzieści trzy, sześć przez cztery, czyli jeden i pół i tutaj mamy dziewięć. Czyli warunek nie został spełniony, czyli to ułożenie nie będzie powodowało maksymalnego momentu. Przechodzimy dalej, czyli przesuniemy sobie teraz i trzy P ułożymy w przekroju alfa, czyli trzy P, dwa P, P i z tej strony cztery P. Czyli teraz siły po prawej stronie będzie to cztery P, siły po lewej stronie będzie to P plus dwa P równa się trzy P. P alfa, czyli siła występująca w przekroju alfa, będzie trzy P. I sprawdzamy warunek, czyli siły po prawej stronie będzie to cztery P, siły po lewej stronie, czyli trzy P plus wartość P alfa, czyli siła leżąca w przekroju alfa trzy P ma być mniejsze lub równe x alfa prim, czyli sześć metrów przez cztery.
I to ma być mniejszy lub równy od siły po prawej stronie, czyli cztery P plus siła przekroju alfa, czyli trzy P przez siły po lewej stronie, czyli trzy P. Czyli z tego mamy cztery przez sześć, czyli dwie trzecie. Tutaj mamy jeden i pół i tutaj mamy siedem przez trzy, czyli dwa trzydzieści trzy. Czyli zgadza się, tutaj mamy zero przecinek sześćdziesiąt sześć, jest mniejszy od jeden i pół i jeden i pół jest mniejszy od dwa trzydzieści trzy, czyli OK, czyli ten układ sił nam się zgadza. Czyli teraz, żeby obliczyć wartość momentów przekroju alfa, musimy sobie policzyć wartości, w których nasze siły działają. Czyli będziemy liczyć y jeden, y dwa i y trzy. I będziemy liczyć z podobieństwa trójkątów. Czyli pierwsza wartość y jeden jest w odległości od początku o dwa, czyli przyrównamy sobie trójkąt dwa przecinek cztery przez cztery jest równe y jeden przez dwa. Czyli dwa przecinek cztery przez cztery równa się y jeden przez dwa. Z tego wynika, że y jeden równa się dwa przecinek cztery przez cztery razy dwa, czyli równa się jeden przecinek dwa metra. y dwa, czyli dwa przecinek cztery przez cztery równa się y dwa przez trzy. dwa przecinek cztery przez cztery równa się y dwa przez trzy. Z tego wynika, że y dwa równa się dwa przecinek cztery przez cztery razy trzy równa się jeden przecinek osiem metra. y trzy mamy w drugim trójkącie, czyli będzie dwa przecinek cztery przez sześć równa się y trzy przez pięć. dwa przecinek cztery przez sześć równa się y trzy przez pięć. Z tego wynika, że y trzy równa się dwa przecinek cztery przez sześć razy pięć równa się dwa metry. Maksymalna wartość momentu M alfa Max równa się wartość siły razy wartość momentu w punkcie, w którym ta siła leży. Czyli mamy P razy Y jeden plus dwa P, dwa P razy Y dwa plus trzy P razy Y plus cztery P razy Y trzy. Czyli równa się P razy jeden przecinek dwa metra plus dwa P razy jeden przecinek osiem metra plus trzy P razy dwa przecinek cztery metra plus cztery P razy dwa metry. Czyli maksymalny moment przekroju alfa równa się dwadzieścia P razy metr.